Szczęść Boże, giganci, witamy Was bardzo serdecznie jako wasi katecheci. Zastanawiacie się pewnie, czym jest miłość, jaka jest prawdziwa miłość. Bardzo często zadajecie nam to pytanie. I dziś wspólnie chcemy Wam odpowiedzieć. Największą miłością jest sam Bóg, który przychodzi do nas i daje nam się każdego dnia za darmo. Być może jeszcze nie doświadczyliście do końca takiej miłości, miłości Boga. Doświadczyliście miłości w różnych relacjach, ale nie zawsze tej miłości prawdziwej, miłości Bożej. Dlatego dzisiaj jako katecheci chcemy dać wam słowo Boga z hymnu do miłości. Tam możecie zobaczyć, czym jest prawdziwa miłość. Zobaczyć, jaka ta miłość prawdziwa jest. Zauważyć również, że to jest miłość Pana Boga. Takiej miłości, takiego doświadczenia życzymy wam i chcemy, byście tą miłością dzielili się z innymi. Życzymy wam dobrych walentynek, to znaczy dobrego spotkania z Bogiem, który jest obecny w każdym z nas.